Wczoraj rozmawiałam z przyjaciółką, która jest starsza ode mnie od dekady, ale ma ogromną słabość do młodszych, sporo młodszych mężczyzn. Co ciekawe, ci młodsi mężczyźni również są nią żywo zainteresowani. Jednakże rozum podpowiada jej, że jeżeli chce się z kimś związać na dłużej, na serio, może do końca życia, to warto byłoby ulokować uczucia w kimś dojrzalszym, w rówieśniku, w starszym mężczyźnie. Ale problem polega na tym, że ona jest przezroczysta dla starszych mężczyzn. Dlaczego? Dlatego, że my przyciągamy nie to, co jest w naszym, w naszej głowie, w naszym umyśle, nie to, co jest rozsądne, tylko to, co jest w naszym sercu. Więc jeżeli chcemy przyciągnąć coś do naszego świata, to przede wszystkim musimy popracować nad naszym sercem, nad naszymi przekonaniami i nad tym, w co wierzymy. Dlatego jeżeli masz przekonanie, że mm, samotne matki nie mogą mm, poznać wartościowego mężczyzny, to ogranicza cię twoje przekonanie i tak będzie. Jeżeli uważasz, że musisz schudnąć, żeby znaleźć miłość, to nie waga cię ogranicza, ale to przekonanie. Jeżeli uważasz, że nie ma fajnych mężczyzn, to tak jest. Ale bo takie jest twoje przekonanie. Jeżeli uważasz, że na Tinderze nie można znaleźć uczciwego, porządnego mężczyzny, to nie ogranicza cię wcale Tinder, ale twoje przekonanie na ten temat. Kochane, tylko do trzeciego czerwca cudowna promocja z okazji Dnia Dziecka. Kup program Szczęśliwa w Miłości od randki do związku, a w gratisie dostaniesz mini program, cztery piękne, bardzo takie nasycone konkretami moduły. Randkuj, żeby on chciał więcej i ty też. Ale praca z przekonaniami kłania się jako pierwsza i w programie Szczęśliwa w Związku znajdziesz narzędzia do tego, żeby pracować nad przekonaniami. Zmienisz przekonania, a ja ci gwarantuję, że zmieni się twoja rzeczywistość. Zaczniesz wierzyć nie głową, ale sercem w to, czego chcesz i to do ciebie przyjdzie, bo tak, po prostu tak to działa. I tyle.